Witam serdecznie na czwartym już zlocie pojazdów zabytkowych w Sławikowie. Dzisiaj to możemy powiedzieć, że to jest edycja międzynarodowa, bo bardzo dużo pojazdów, różnego rodzaju motorów, samochodów przyjechało z Czech, więc myślę, że to już jest taka naprawdę edycja, e, można powiedzieć, na bogato, ale przede wszystkim dzisiaj to jest zlot, który robimy, pomagamy chłopcu Szymonowi tutaj z, ze Sławikowa, także myślę, że cały ten zlot dedykujemy jemu i chcemy, żeby ludzie otwierali serca. Mam nadzieję, że uda nam się pomóc Szymonowi w tej jego chorobie jak najbardziej. Oprócz raciborskich tablic można zobaczyć też również tutaj powiat kędzierzyńsko-kozielski, a myślę, że nawet z całego województwa opolskiego przyjechały i pojawiły się też pojazdy tutaj na naszym czwartym zlocie pojazdów zabytkowych. Oczywiście jak co roku mamy konkurs, w którym będą rozdane cztery nagrody, dodatkowo jedenaście nagród pocieszenia dla najładniejszych pojazdów.
Pojazd to jest trajek na silniku z V W Garbusa jeden sześć pojemności. Jest to wypuszczone wyjątkowo, bo jest pięć sztuk wypuszczone w Niemczech w tego typu i jest oryginalnie w kolorze. Rocznik dziewięćdziesiąt dwa, przebieg ma na chwilę obecną trzydzieści tysięcy. No oprócz tego, dla-, dlatego mnie to zaciekawiło i byłem, tak chciałem go kupić, ponieważ mój szwagier z Niemiec przyjechali nim z kolegą pięć lat temu, pierwszy raz, drugi raz przyjechali przed pandemią, drugi raz i później przez przypadek zachorowała kolegowi żona, no i ja jako byłem pierwszy kupiec, on wiedział o tym i zadzwonił, czy go chce kupić, czy jest to aktualne. No i zdecydowałem się go kupić, ponieważ za młodych lat miałem motory jeden, drugi, trzeci, później wiadomo, ożeniłem się, były samochody, no i teraz na starość jest bardzo ładnie w sobotę, w niedzielę się wyjechać w ładnej pogodzie i sobie tak zwiedzać.
Rocznik Fiata siedemdziesiąty trzeci, w tym roku pięćdziesiąt lat, w moim posiadaniu od ponad dwóch lat już. No, jeździmy sobie tam co jakiś weekend, jak fajna pogoda, to wyjeżdżamy. Ogólnie jeździmy po całej Polsce. Ostatnio byliśmy też w Warszawie na fajnym zlocie w Rozalinie. Tutaj jesteśmy już drugi rok, drugi rok z rzędu, a dowiedzieliśmy się no, z Facebooka od znajomych, także już w zeszłym roku zapowiadali, że będzie powtórka, więc, więc jesteśmy. Pojazd historyczny ma pięćdziesiąt lat, przeszedł jakąś tam odbudowę, <laughs> wyremontowany. No ogólnie zaczęło się W latach młodzieńczych, gdzie interesowały mnie jakieś tam <laughs> stare motory. W moim posiadaniu, no mówię, tak jak ta pięćsetka, jest jeszcze ogórek T dwa w trakcie remontu. Może się uda w przyszłym roku przejechać ogórkiem. <laughs> Także zobaczymy. Dużo pracy jeszcze przed nami. No silnik też tam przeszedł remont po jakiejś kapitalce. Całe szczęście, no silnik już jest z malucha, sześćsetka, więc dużo części też jest no, dostępnych z rynku, bez problemu. <laughs> Bardzo dobrze się jeździ, wcale w upalne dni można sobie otworzyć dach, także jest, jest kabrio, jest kabriolet. Nie ma klimatyzacji, ale jest klimat.